Noga na hamulec. Masz na hamulcu na maksa w dół, kciukiem sobie wciśnij ten od góry.
No,
Dokładnie i na maksa w dół. Tak jest. Jedziesz w pełnym automacie, dwie ręce na kierownicy.
mhm.
Ruszamy powolutku. Z racji, że masz tyle okrążeń, nie będę ci tam musiał przyhamować przed włączeniem się na tor, aby nie wjechać za kimś, kto będzie wolniejszy i nas hamuje niepotrzebnie. Więc my na razie spokojnie tutaj koło tych drifterów jedziemy.
To jest jakieś ostrzeżenie, że flak jest, ale nie.
Nie, nie, tam po prostu nie ma czujnika w którymś kole, dlatego na razie spokojnie zobaczymy, co się będzie działo na torze.
A, jest.
Oni jadą drugie kółko, więc my nie chcemy ich poganiać.
Tak.
Ci będą zjeżdżać i nie wiemy jak Lambo.
Tak.
Lambo jedzie dość ostro, zaraz będzie przy kanie i będziemy...
Czy to jest ten przyjechał, tak?
Tak, możesz nawet tu się zatrzymać, to będziemy mieli większe, większe pole do rozpędzenia się. Ja tylko sobie przyobserwuję. Oni lecą kolejne kółko i zobaczymy tylko co Ferrari. Jak Ferrari zjedzie, to my ruszamy od razu w kolejne kółko. Zaraz dam Ci znać.
Potwierdzam się znowu.
Ferrari jedzie lewą stroną, zjeżdża z toru. Gaz podłogę śmiało. Jedziesz lewą stroną. Ostre hamowanie, mocno przyhamuj od lewej strony do prawej. Z tą prędkością noga wraca na gaz, ale bardzo płynnie. Dokładnie. Gaz, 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 gaz do lewej strony, śmiało. Super. Ok, tutaj mocne hamowanie, mocno, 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 mocno. Bardzo ładnie teraz jest ta alejka, prawy, ten lewy jest zdradliwy, więc tutaj jest ciaśniej. Bardzo ładnie, prawy, trzymasz się blisko pachołków na razie i na wyjściu dopiero przytulasz się do lewej strony. Gaz, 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 śmiało. Teraz hamowanie przed tym skrętem jeszcze troszkę, noga wraca na gaz płynny. Bardzo ładnie, lewą stroną gaz, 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 gaz. Tu będzie ta szykana. Na wysokości pachołków mocne hamowanie. Teraz mocne hamowanie, mocno, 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 mocno. Odpuszczasz hamulec i z tą prędkością lecimy. Bardzo ładnie. Prawą stroną, prawo, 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 bo my lecimy kolejne kółka. Przyhamuj sobie. Ten zakręt delikatnie, bo tu nam może się ktoś włączyć, więc ten troszkę odpuszczamy. Na wyjściu do lewej strony, bo mamy pierwszy ten prawy zakręt. Jedziemy drugie kółko, przyhamuj. Z tą prędkością prawy, płynnie noga na gazie, bardzo ładnie. Tak jest.
Teraz mocne hamowanie w alejkę, mocniej, mocniej, mocniej. Pamiętaj, że ten prawy jest łagodny, ale lewy już gorzej. Dokładnie tak. Płynnie operujesz, bardzo fajnie. Blisko wewnętrznej, blisko wewnętrznej, troszkę za szeroko puścimy, dobrze jest. Teraz przyhamowanie przed tym skrętem. Tutaj sobie wypuszczasz auto bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Śmiało gaz przed szykaną. Hamujemy mocno, zdecydowanie, bardzo ładnie i z tą prędkością ładnie szykanę atakujemy. Prawy, lewy, dokładnie tak. Prawą stroną pamiętaj, przyhamuj tutaj mocno.
Dobra, dobra.
Mówię, ten zakręt musimy tak na pół gwizdka, bo on jest i ciasny, trawa jakaś leży i ludzie się jeszcze tu włączają.
Nie?
Lecimy trzecie kółko, hamujesz mocno, z tą prędkością prawy, noga płynnie na gazie, tu jest taka hopa, więc musimy właśnie uważać. Hamujemy mocno, wjeżdżamy w szykanę, ten dwa skręty prawy, łagodny, lewy ciaśniejszy. Bez hamulca, musisz tak zrobić, żeby nie hamować w zakręcie.
A, dobra.
Wjechaliśmy ciut za szybko i ten lewy skręt. Mamy wolniejszego kierowcę, poczekajmy za nim, on też robi sobie miejsce, żeby B M W go nie hamowało. I my tak samo jak on, powolutku się turlajmy, żebyśmy nie sprawiali tutaj zagrożenia, żeby oni widzieli, że my jedziemy i dopiero jak on przeleci szykanę, to my dodamy gazu. Także spokojnie. Dobra, jedzie Lambo, my ruszamy już za nimi, dawaj śmiało. Prawy skręt, płynnie z gazem i gaz śmiało na wyjściu. Gaz, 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 nie boimy się.
Teraz zakręcę.
Turbo.
A to nie załapał właśnie. Jeszcze redukcja.
Teraz hamowanie mocne, szykana przed tobą z tą prędkością. Dokładnie tak, prawą. Tu przyhamuj, pamiętaj, ten zakręt odpuszczamy, lecimy czwarte kółko. Bardzo ładnie. Śmiało do lewej strony. Przyhamowanie przed skrętem, noga wraca na gaz, ale bardzo płynnie, tu jest hopka, dokładnie tak. I lecimy. Mocne hamowanie, mocniej jak wcześniej, bo tu było troszkę za słabo. Jeszcze sobie tu przyhamuj przed tym skrętem i teraz lewy płynnie. Widzisz, znowu dogoniliśmy ich, oni B M W, ale ostatnie kółko pewnie już będą zjeżdżać. Także my spokojnie za nimi, ale oni tu też będą pewnie czekać.
Czyli czekamy chwilę.
Oni chcą go. Tak, my zwolnimy. Ja zobaczę, czy za nami jedzie coś, ale chyba nawet nie. Więc niech nam nie psują okrążeń. My mamy pięć, chcemy szybkie kółko. Skończymy tą prostą i ruszasz na piąte okrążenie. I potem będziemy do lewej, tak jak próbowałeś za pierwszymi dwoma razami. Dobra, śmiało możesz ruszać.
Mocne hamowanie przed szykaną, bardzo ładnie. Tutaj płynnie, prawy, lewy. Tak jest i lecimy ostatnie kółko. Zwolnij sobie, bo wyleciała Kalifornia. Ktoś jedzie pierwsze kółko, więc nie chcemy, żeby nas zaraz hamował. Tutaj popuszczamy, mamy wolne i lecimy. Od lewej, przyhamowanie, prawy, płynnie, hopa, dokładnie do lewej strony. Ostre hamowanie, mocno, mocno, mocno. Skręcasz bez hamulca i tu dohamuj jeszcze drugi raz przed tym skrętem, już bez hamulca, noga wraca na gaz, bardzo ładnie, do prawej strony, blisko wewnętrznej i teraz szeroko, bardzo ładnie. Przyhamowanie mocne, oni też robią miejsce. Widzisz, ta B M K nas troszkę tu shamowała, ale my poczekamy, bo my mamy ostatnią prostą szykanę i będziemy zjeżdżać w lewo.
No, czekamy.
I nie będziemy czekać na zakręcie, więc lekko sobie, ale na razie obserwuję z tyłu, jest bezpiecznie, żeby ktoś nas widział, jak będzie wylatywał.
To jest ważne.
Ok, poczekajmy jeszcze chwilkę i możemy jechać. Śmiało za tutaj będziemy zjeżdżać na końcu w lewo. Śmiało gaz. Super. Ostre hamowanie, robisz ładnie szykanę, tak jak wcześniej. Płynnie już noga, o dokładnie, dokładnie tak, lewą stroną będziemy zjeżdżać ten zakręt, przyhamuj. Blisko wewnętrznej, lekkim gazem, lewy, długi. Śmiało i będziemy zjeżdżać prosto. Tu możesz mu jeszcze leciutko dołożyć. Koło chłopaków zwalniamy, żeby ich nie przestraszyć. Powolutku, powolutku, powolutku. Bardzo ładnie, lewą stroną, szeroko. I jak mogę Cię prosić, to ustawimy się zaraz tutaj przed, przed nimi, dobra? Do lewej strony. Tutaj, dokładnie tak, jeszcze troszkę przed namiotem, bo pewnie będzie. Dobra. To okej, jedziemy za McLarena, za McLarena. Dobra, widzę, że tam miejsce widzą za nas, to my za McLarena. Na maksa w prawo, super. Zatrzymaj się całkowicie, wbijasz parking i super. Jak oceniasz swój przejazd i ten samochód?
<laughs> No fajnie.
Idzie, nie? Idzie. Bardzo fajnie, bardzo ładną miałeś linię przejazdu, gratuluję.
No i...
I co, jeszcze masz jeden samochód, czy już teraz byłeś?
Nie, już jeździłem.
Okej, to ty pokażesz do mnie, a to sobie na koniec dzięki wielkie jeszcze raz.